Siemaneczko. <clears throat> Lejemy następny dzień. Teraz zostały mi tutaj tu pszenica i reszta rzepaku, co wczoraj nie skończyłem. Godzina 7:30, coś koło tego. Włączamy monitory, podnosimy belka. Tak. Rozkładamy pierwszą część, jest telefon. Zobaczymy, która jest godzina. 7:30 dokładnie. Dwójka. Widać, że ładna pszenica. Tutaj mamy RGT Trefer. No niestety się spóźniłem, było tam delikatnie przymrożone, ale już przepadło. Trudno. Tutaj jeszcze chwastów nie robiłem, także w tym tygodniu też przyjadę zrobić chwasty. W przyszłym tygodniu, bo dzisiaj już sobota. A tutaj jeszcze trójka. Trójka i piątka. Kurde, dzwoni ta skrzyneczka, muszę ją jakoś lepiej zrobić, bo mnie wkurza to, że to tak dzwoni. Na razie idzie spoko, bezawaryjnie. Wczoraj było troszkę awarii. No awarii, niedopatrzenia, że tak powiem, bardziej niż awarii. Dobra. D. Aha, jeszcze przełączyć wałek. Przełączyć ten. Zasysanie. Chwasty tu są, no widać, że są. <clears throat> Pszenica po rzepaku. To musimy przełączyć. O tak. Na zasysanie z beczki. Tak. Kolejna awaria, kolejny problem. Termostat do wymiany, podejrzewam, albo wiskoza, bo cały czas traktor jest niedogrzany. O tak, to. Wałek się kręci. 1400 obrotów jakoś trzeba. Aha, wałek się nie kręci. Tak. Dobra. Jademy.
Ile mamy jechać? 7 na godzinę, dałem 5,5. To pół biegiem. O, teraz 7, ciut za szybko. Tak. Dobra, tak musimy jechać. Leje się wszędzie. Bardzo ładna pszenica tutaj. Elegancki. I dopiero dostałem pierwszą dawkę. Nie było się co śpieszyć. Wiem, że już niektórzy drugo podają, ale według mnie bez przesady też. Teraz dajemy pierwszą. Pierwszą za jakieś 2 tygodnie, 3. Drugą dawka też RSM 200 litrów. 2 razy po 200 litrów. To musi mu starczyć. O, tu widzicie, tu jeszcze jest zmrożone fajnie. Dobra, belka do góry, bo tu jest taka dziura. Dobra, wyłączymy. Trochę się spóźnił, jakby przyjechał wcześniej, to by było fajnie. Wszędzie zrobione na przymrozku, a tak pojadymy w błocie trochę, no ale trudno. Dzisiaj drugi dzień rozlewania RSM-u. Widzicie te paseczki, widać fajnie, jak było rozlewane. Muszę policzyć, ile tutaj mam przejazdów, bo coś mi to nie pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie pasuje, 7 ścieżka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Albo nie. Już nie wiem, są. Tak wygląda Johnek, patrzcie. Ładny, ładny. Trochę tam coś zaś brzęczy, muszę to wszystko porobić w nim. Będziemy sprawdzać. Lejemy dalej, są my teraz na rzepaku. Rzepak dostanie 300 litrów, jadymy z prędkością 4,5 mniej więcej. I ciśnienie 2 bary. Rozlewamy tutaj RSM na rzepak. Może Marta coś nagro. Może z zewnątrz nagro, jak pojada w ta strona. Rzepak mocno zjedzony przez sarny. Teraz dopiero się odbudowuje. No mogłem wcześniej podać ten azot, ale że tak powiem, nie było kiedy. Nie było możliwości wcześniej, no ale trudno.
Spróbujemy tu zjechać. To ta górka, pod którą Agata tak krzyczała. O kurwa, ale marast jest. Trochę tutaj się obawiam tego podania azotu na roz, no ale dobra, spróbujemy. Bo nie chcę mi się tu już potem jechać z tym opryskiwaczem drugi raz. No chyba, żeby podać teraz 100 litrów. A jak pojada na tam drugi raz, to tu dolać. No chyba tak zrobimy. Chyba tak zrobimy. Obawiam się, że tu jest zbyt piaszczysto gleba i to wypłuczę, wymyję to, przeleci ten azot. Zrobimy tak, bo tu jeszcze muszę podać 300 litrów. No to teraz podamy 100 litrów. Tylko 100 litrów tu podać to też nie będzie takie proste, bo trzeba będzie jechać z 10 na godzinę. Nie wiem, czy wyjada ta górka 10 na godzinę. Tutaj tu jest ten M-mat. To damy połowa, 150 teraz. 150. 9,5 na godzinę. Bo przy 100 litrach to nawet mi by to nie wyszło. Żeby podać 100 litrów moimi dyszami, to bym musiał jechać 14 na godzinę. A tutaj nie... Aha, nie, bo to jest RSM inny. Pomyłka. 150.
To muszę jechać 9 na godzinę. <laughs> No to też wielkiej różnicy nie zrobiło. <clears throat> Dobra, pojadymy 9 na godzinę, 150 litrów damy. Czyli D muszę dać bieg. 7. Dobra, 8-8 jadymy. Lecemy 9 na godzinę. Rozlewamy RSM. 150 litrów idzie na pszenica po kukurydzy. Później dostanie jeszcze jedna dawka 200 litrów przed pierwszym kolankiem. Tak to idzie jechać. 9. O ciul. Dobra, mamy rozlane. Jadymy jeszcze, rozlejemy to. Ta resztka na gospo tam obok.